Czy najnowsze skiny, które wyszły we współpracy z Hot Wheels z okazji nowego wydarzenia, z nową mapą, okażą się szybsze niż pozostałe? Dzisiaj będziemy testować od tych zwykłych, przez najnowsze legendarne samochodowe skiny, aż do mitycznego. Zobaczymy, którym skinem najłatwiej będzie mi wygrać grę, a wy pamiętajcie, że Stumble Guys rozdaje darmowe gemy. Co trzeba zrobić? Kliknąć łapkę w górę, zasubskrybować kanał i napisać w komentarzu swój nick, a Stumble Guys rozlosuje spośród was pięć osób, które dostanie po sto gemów za free. Zaczynamy dzisiaj Ford Guyem, czyli rzadką skórką Forda, ale zanim zagramy tą skórką, to obczajmy nowe wydarzenie Hot Wheels. Oczywiście za każdą wygraną rundę otwieramy sobie jedno koło, więc standardowo im więcej wygramy, tym więcej otworzymy. Hot Wheels Yeti Run, zobaczcie, jaka duża gęba Yeti! I tutaj gramy samochodami z dopalaczem! Uwaga, tutaj zaraz ze skrzyżowania wyjeżdżają. Oj, można się niestety zderzyć, więc trzeba bardzo uważać. Dopalacz robimy, oczywiście mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się jakieś triki tutaj rozkminić, żebyśmy wygrywali zawsze grę. I dopalacz! Więc koniecznie trzeba zbierać jak najwięcej tych zielonych boostów. O, co wy mnie wyprzedzacie? Kolejny buścik? Jest! Uderzyłem, uderzyłem! I buścik nitro! Znowu się zamotałem, nie! Aj! Stój, stój dziadu, stój dziadu, ja pierwszy, nie! Dobra, byłem drugi, no. Jedno zakręcenie kołem już mamy. A tu kolejnych szesnastu przeszło. szesnastu odpada, nara, nara. I teraz czeka nas wyścig numer dwa. Normalnie wygram cały turniej. Moje! Odpalamy boosta na start. Zbieramy wszystkie zielone, nie zebrałem. I znowu mam drugie miejsce. No jak to drugie? O nie, tak nie będzie. Teraz potrzebuję pierwszego. Czyli teraz ostatnia, trzecia runda. Ale mamy już dwa zakręcenia kołem, a jak wygram, to będę miał sześć. Trzymajcie kciuki, tutaj trzeba strasznie uważać na te wypadki. Jeszcze jest szansa, będę pierwszy. I co, nie będę pierwszy? Nie będę, będę trzeci! Nie! Nie, jakaś księżniczka wygrała. Ale mamy dwa zakręcenia kołem. No i to był dopiero ten pierwszy skin. A teraz czas na kolejny legendarny Mustang Guy. Otwórzmy sobie dwa razy straszne koło świąteczne. Ciekawe, jakie skiny wypadną, bo wyglądają na bardzo ciekawe, których jeszcze nie ma. Jest! Ciastek! Ale fajny ciastek i co jeszcze kolejnego wypadnie? Czy znowu coś legend? O, ale kościotrup był super. Ale jeszcze mamy świętego Mikołaja. Bardzo piękne ciasteczko, ale bym się zjadł. Ale nie mam jedzenia, mam tylko herbatkę i mogę się tylko napić.
Ale jeszcze zobaczcie, ile mamy darmowych nagród. piętnaście cukierków i jeszcze kolejne nagrody, dwadzieścia pięć i jeszcze trzydzieści pięć. Jest jeszcze oczywiście koło fortuny za darmo. Uwaga, co wyleci nam w darmowym kole szczęścia? O, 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 ale było blisko. O, żetony dwieście pięćdziesiąt pięć klejnotów, dobrze. Pamiętajcie, że wy też możecie zgarnąć darmowe klejnoty, klikając łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i pisząc swój nick w komentarzu. I kolejna darmowa rzecz świąteczna, odliczanie do świąt, dziesięć żetonów za darmo. No dobra, ale sprawdźmy, jak się będzie teraz sprawował nasz Mustang Guy, więc idziemy wygrać jakąś grę. O, co to za mapa Space Drop? <gasps> Tu trzeba bardzo uważać. Zobaczymy, czy teraz samochód nam pomoże. Ale kozacko, to jest jak, jak fajnie siedzę. O, o nie, o nie, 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 nie! Za bardzo spadam. Oj, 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 trzeba tu uważać. Bardzo trzeba uważać do góry. O! I tutaj wyżej, pięknie. I teraz zobaczcie na trampolinę. <gasps> Ten samochód jak się kozacko odbija, prawie! Uwaga, czy się odbije? Oj, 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 oj. Przechodzę! Dobrze! Wychodzi na to, że te autko bardzo daje dużo szczęścia. Jest dobrze, jest na pewno lepsze niż poprzednie. Właściwie poprzednie to nie było nawet autko, to był dopiero gościu wyścigowy. <gasps> Shark Muda Triangle, co jest teraz? Chyba musimy się utrzymać na powierzchni. Jestem moim samochodzikiem. Legendarnym oczywiście. A ja tutaj banana rzucę. Jeszcze mogę pacnąć! Pac, pacamy. <gasps> Misiu nie dostał? Co tu się dzieje? Skała! Ja nie chcę! Opuść statek, opuść statek. Eee, tutaj opuściłem. O nie! Przechodzę! Coraz lepszy ten samochodzik. Czy się okaże, że ja wygram dzięki niemu grę? Zobaczymy, jaka runda się kolejna wylosuje. O nie! U F O M... Nie, to nie jest U F O M G. To jest ściganie się do mety. Dobra, teraz dawaj, szybką furą, jazda! Jeszcze mogę się w piłeczkę zamienić. O! Uderzyło mnie! Bo to trzeba było ominąć. Czy ja teraz zdążę? Szybko, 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 szybko tutaj. Dobrze, jedź samochodem. I w piłeczkę. Dobrze, jeszcze... O nie, tam są blisko. A, nie zdążyłem. I teraz muszę poczekać. I tutaj na górę, na górę, dawaj. Nie! Nie dałem rady! Dałem radę wygrać tylko dwie rundy. Więc dzięki temu otworzymy sobie koło dwa razy. Ale widzę, że ten Mustang Guy, no, nie podołał. Czas na kogoś lepszego. A kolejny będzie Ford F sto pięćdziesiąt Guy. Nie no, on musi być szybszy. To przynajmniej zobaczymy, czy uda nam się wszystkie świąteczne skiny dzisiaj jeszcze zgarnąć. Uwaga! Legendarny Gingerbread Gal! O, dziewczyna ciastkowa! I uwaga, jeszcze kolejny skin, czy będzie czwarty, którego nie mam?
Aj! Mikołaj duplikat, no trudno. Ale teraz testujemy Ford F sto pięćdziesiąt. A może na wyścigu da nam szczęście, bo dzięki temu możemy cukierki odblokowywać. Runda pierwsza, runda druga i runda trzecia są na tej samej mapce. Więc może uda nam się rozkminić, jak ją przejść jak najszybciej. Mamy już drugiego legendarnego skina. Najpierw używamy kontrolnego boosta. O, uwaga, tutaj jest skrzyżowanie, niebezpieczne skrzyżowanie. I nie udało mi się żadnego boostera zgarnąć. Teraz na szczęście mogę odpalić znowu nitro. I teraz zgarniamy boostery po kolei. Trzeba zgarniać wszystkie. O, i po kolejnego boostera, dziękuję. Nitro, booster, więc tu prawie zgarnąłem, zgarnąłem. Ajajajaj, dawaj, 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 dobrze, nitro, patrzcie, kolejne boostery. Po prostu da się tak nauczyć grać na tej mapie, żeby zawsze być pierwszym. I teraz kontrol, proszę bardzo, używamy boosterów zielonych. Zawsze trzeba na nie najechać. Kolejny, tutaj trzeba bardzo na środku. Aj, trochę jednak na lewo. Puk. Nie! Co ty, gościu, tam robisz? Oddaj! <laughs> Znowu jestem drugi, no. Przynajmniej sobie kołem zakręcę i skiny zdobędę. A, i zgarnę darmowe cukierki. Nara, goście! Druga runda jest moja, wygram. Chyba że potrzebujemy jeszcze mocniejszego skina. Szybko! No bo widzę, że jest nawet druga runda, a ja jestem drugi! Ja muszę być pierwszy! Ale przynajmniej przechodzę. Elo, goście, zostało tylko ośmiu! Wygram, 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 wygram! Szybko! Dopalacz! No co mnie pchacie, no? Ile tam jeszcze zostało? No weźcie mnie, nie popychajcie, powiem mamie! Ja nie wierzę, no bo oni oszukują, oszu... Co to by... Co to było przed chwilą? Wy to widzieliście, widzowie? Jak ten gościu chyba, ja nie wiem, to przed chwilą jakiś dopalacz, bo aż wypadliśmy za mapę. Ja się takich rzeczy nie spodziewałem. To na pewno było jakieś oszustwo, to był jakiś trik. No, jeszcze super, jeszcze się wywaliłem. <laughs> Dwie rundy wygraliśmy. Odbieramy sobie nagrody czterdzieści pięć cukierków! I za chwilę zmienimy skina na jeszcze lepszego, bo potem czeka na nas mityczny. A ja poproszę te pudełko bożonarodzeniowe jeszcze. Co w nim macie ciekawego dla mnie? Uwaga! O, legendarne odłamki. Znowu te legendarne i <gasps> już prawie mam tą epicką babkę. Sugar Plum Fairy. Ale czy ja mogę tego duszka prosić? Prosimy. Dwie wygrane rundy, dwa zakręconka. Uwaga. O, nie mam go. I jeszcze tego, dawaj tego, tego, co ja chciałem. Strasznego. O, o, o. No prawie, no prawie mi poleciał. Ale teraz zmieniamy skina na dwa tysiące dwadzieścia cztery Mustanga. Przecież to jest najnowszy Mustang, on musi być szybki. Zobaczymy, które miejsce zajmiemy w Botbaszu. Tutaj prędkość się za bardzo nie przyda, ale umiejętność driftowania. Zobaczcie, tu trzeba robić drifty.
I rzucać oczywiście bananami. Nie, uwaga, tu trzeba uważać. I pacać, dużo pacać. Pacam. O, o, nie trafiłem. Ta, banany porzucam. Nie! No gościu, no dwa tysiące dwadzieścia cztery Mustang, no co ty robisz? On jest chyba za nowy jeszcze, coś mi się wydaje, że jest za nowy. Ale damy mu drugą szansę. Może trafi się mapa, na której przyda się jakaś prędkość. O, właśnie taka, Humble Stumble. Tu się na pewno przyda prędkość. O, ale teraz będziemy lecieć. trzy, dwa, jeden, dawaj, jedziesz, Mustang. I pyk. O, szybko pyk, ale elegancko cyk. I teraz jeszcze w piłkę jakby się właśnie zamienić. O, ale elegancko jestem pierwszy. Szybko, teraz tutaj. Nie, nie, nie! Piłka, nie, banana rzuciłem, ja nie chciałem. Nie! Ja już byłem pierwszy! Co ja narobiłem? Ale okej, przeszliśmy, mamy szóste miejsce. No takie rzeczy to chyba tylko ja potrafię zrobić, gdzie, gdzie już wygrywam, a jednak przegrywam. Ale spokojnie, to jeszcze nie jest najlepsza fura, bo najlepsza jest mityczna. A i tak już to przechodzimy dalej. szesnaście pozostało, oczywiście, że my wygrywamy. Zobaczymy, jaka mapa kolejna. O nie, lasery! Zobaczymy, jak dwa tysiące dwadzieścia cztery Mustang poradzi sobie z laserami. Jak ja nie cierpię tych laserów. Trzeba tak, pyk, a tam rzucać dużo bananów. Jak będziemy tak rzucać banany, no to oni się będą ślizgać i przechodzić. My będziemy przechodzić, a oni będą odpadać. Właśnie tak w dół, nara. I trzecia runda. Uwaga, uwaga, czy dwa tysiące dwadzieścia cztery Mustang wygra? Tutaj jest trudno. Nie spadnij. O nie, ten statek jest szalony. Tutaj trzeba by kogoś dobrze pacnąć. Na przykład takiego Alexa. O, o. Alex. Chodźcie, pacnę. Jak ucieka! Pacam! No nie da się pacnąć, jak jest się samochodem. Opuszczamy statek. Szybko tutaj, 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 tutaj. Oj, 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 rekin. Ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Nie wiem, tu będę sobie skakał. Hopsa, hopsa. Ej, to działa tutaj. Ale jaja, to tutaj działa. O, pyk. Przechodzę! Wygrałem! Wygrałem! Ale jaja. Nie Cebulsonn wygrywa grę, widzicie? Bo to już był Mustang dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ale jaja. Mamy zwycięstwo. I dzięki temu mamy aż sześć otwarć kołem. Dawaj od razu z bomby. Sześć razy, proszę bardzo. Ciekawe, co dobrego dostanę. Uwaga! O, pingwinka jeszcze nie mam. Willy Penguin, dzięki. Czego jeszcze nie mam? Czego jeszcze nie... No to już mam! Ej, co dwa razy mi dajesz to samo? O! Prawie ten legendarny, co ja chciałem. No teraz już mi musisz go dać. O, Chili Penguin, tego nie mam.
Tego mam. I jeszcze jedno zakręcenie strasznym kołem świątecznym. No, co za dziadyga, no, dał mi epickie, jakie już miałem. Ale uwaga, bo teraz możemy zmienić tego w dwa tysiące dwudziestym czwartym Mustanga na mityczny Ford G T Guy albo Ford G T Gal, zależy kim chcecie grać. Ej, ten żółty jest fajniejszy. Niebieski czy żółty? Możecie też napisać w komentarzu, czy bardziej wam się podoba niebieski Mustang G T, Ford G T. Niebieski Ford G T czy żółty Ford G T? I zobaczmy, jaki on będzie szybki. Wow! Na jakiejś wodnej mapie, super slide. Dobra, ścigamy się do mety naszym Fordem. O, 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 o nie, ej, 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 to... Aha, nie wolno do wody! Przecież samochody nie pływają, co ty robisz, głupku? Normalnie tędy! O, tu się wybijemy, pum! I do wody, do wody, do wody. Pływaj, samochód, ale ja, ja, samochód mi pływa! <laughs> Ja pierwszy raz widzę pływający samochód. Ale czad, uwaga, przeskakujemy. Tu już są jakieś wiry niebezpieczne. Ole się odbiłem, ale tu jest prędkość. Uwaga, uwaga, czy uda mi się... Ała, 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 ała. Bardzo ała. O, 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 zdążymy, zdążymy, dobrze. Dawaj, dawaj, w śmigło nie walnij tylko i pum, kółko, przechodzimy! No byliśmy tak prawie na równo z pierwszym, drugim i trzecim miejscem. Na drugiej mapie Lava Land. Tu też się przyda szybkość, tylko że reakcji. Yy, szybko, tutaj. O! Teraz na te niebieskie. Na najlepsze niebieskie. I jeszcze lepsze niebieskie. I pacamy, pacam. Przechodzę! Niby nikogo nie pacnąłem, a przechodzę. Ośmiu pozostało. Czemu nie sześciu? A, bo szesnaście podzielić na dwa to osiem. I znowu nie spadnij. O nie. Tu już trzeba naprawdę uważać. I tu sobie podskakujemy i robimy tak. I pyk, i pyk. Ale to jest taktyka. Taktyka zawodnika. E, e, e. Nie! Ale mnie oszukali tam. Pyk. No ale oni biegają specjalnie, żeby... O nie, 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 ty dziadu jeden. O ty, o ty dziadygo, co ty mi tu robisz? Ty myślisz, że co? Że jesteś jakiś lepszy? A, bo to jest śliskie. O nie, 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 nie! Jestem za nisko. Dobra, na szczęście tu mamy trzy. Pyk. Dobra, jest okej. Tu się zaraz utrzymamy. O nie, już dużo osób odpadło. Bardzo dużo osób odpadło. Musimy się tutaj zatrzymać. Sześć osób odpadło. Gdzie on jest? O, tu jest dziadyga. O, to on musi za mną. Spokojnie, pyk. Ja sobie... Odpadnij! No, ty dziadu jeden! E, e, e. Trzeba go pacnąć! Nie trzeba go pacnąć, bo... Przechodzę! Mitycznym skinem! Mityczna Ford G T Gal! Nie Cebulsonn wygrywa grę. No to już wiemy, że normalnie takie mityczne skiny dają najlepsze szczęście. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.